Witam was wszystkich na kolejnym odcinku w Pinewoodzie. Będziemy sobie dzisiaj robić Stop Hama i oczywiście przejażdżkę. Tylko baranie rusz się! Proszę, rusz się. Czy możesz się w końcu ruszyć? Dobra. Tak. Przed chwilą ta osoba, czyli Lucas Leintil, nie zabiła. Mam oczywiście twój nick. Pamiętaj. To zgłosisz. To w sumie zgłosicie, albo ja zgłoszę. Nie miałem tego nagrane, ponieważ wiecie. Bo to jeszcze się przygotowałem do odcinka. Ja cię! No co jeszcze będziesz mnie zabijał, ten bacon? Ty debilu! Co ty robisz? Debilu! Co ty robisz? No nie skacz, bo to tylko takie kidy robią. Idź do psychiatry lepiej. No i cię zabiłem, widzisz? Takie coś jest. A ty co tam się czaisz, kurde? Chcesz zmieniać? Nie ma szans. Pamiętajcie. Tak się nie robi, ponieważ za takie coś można serio zginąć. Dobra, róbmy tą dostawę chociaż jedną. No ja cię jeszcze światła zabrakło. No tyle jeszcze. Tylko jak on mnie zabije, że kurde się nie ruszam, to on jest największym debilem. Bo widzicie, że pociąg jedzie? Nie. Dobra, ale nie będę już trochę chamski, więc wiecie. Ej, ale jak to się, kurde, to włączyło? Jak to się ten... Jak ten tor się włączył? Pamiętajcie, zostawiajcie 25 subów pod tym kanałem, ponieważ zrobimy coś mocniejszego niż wczoraj zrobiliśmy na live'ie. Więc wiecie. Security, I need help. No baranie! Ruszaj się. W końcu. Nie mogę się ruszyć, bo widzicie, że to blokuje. Ja cię teraz będę, kurde, się dźwigał. Jak tam odcinek se leci? Dobrze. Dobrze, ile to się nagrywa? 2, 3 minuty. No! No rusz się!
Ja cię, no ten nie ma jeszcze speedcoila. Czekajcie, ja to już załatwię sprawę. Aha, usunął. To po co ja tam dźwigałem się? Odpalamy pociąg, tylko że muszę powoli ruszać. Czy ktoś tam jedzie? Nie, nie jedzie. Chociaż trochę mogę się ruszyć. Ale boję o swój pociąg. Widzę, że już tam wypadek się chyba stał, bo widzę te światła. Dobra. I mamy już z powrotem prąd. Ja cię! Dobra, mogę się trochę ruszyć. No ja cię kręcę! A ty co mi wjeżdżasz tam z tyłu? Czekajcie. Napiszcie w komentarzu, jak wam minął dzień. No, że chyba nie, ponieważ może byliście chorzy. Prawda? Ja cię, no debilu, rusz się. Kurde. Usuwaj ten pociąg natychmiast. Hinata. Hinata. Czy Hinata coś zrobi? Hinata. Może coś zrobi. Ale chcę, żeby to coś zniknęło. Myślę, że ten mi wjeżdża, kurde, wiecie, w tyłek. Widzicie, co tu się... Tak jest na drodze cały czas. Dobra, nie będę tyle czekał, bo to w sumie marnujemy czas. Spróbowałeś mi zmienić XD. Co za debil, ale nie zareagował na to. To powiedzmy sobie osobowym. A na 25 subów wybuchamy ten pokój, czyli po prostu tam spawner, gdzie się spawnuje te pociągi osobowe. Więc dobijamy 25 subów i kolejne wybuchamy. A zamiast live'a może być sobotę albo niedzielę, to nie, nie, nie. Może być live na przykład w najbliższym czasie. Na przykład jak dobijecie powiedzmy w poniedziałek, to będzie we wtorek live, prawda? A jak będzie piątek, to w sobotę. Albo w piątek. Jak sobie przed wieczorem, to może zrobimy wieczorem live'a. Takiego godzinnego.
Dobra, okej. W sumie tak się przejedźmy. I oczywiście STOP HAM jest, więc śledźcie moje filmiki. Zostawiajcie suba i lajka. Tak samo. Nie wiem, czy jestem debilem trochę malutkim, ale mam nadzieję, że już tam wypadek jest usunięty. W sumie już nie ma wypadku, mam nadzieję. Co się wpieprzasz? Co się wpieprzasz? No nie, no baranie! Kurde. No czekajcie, bo kurde. Muszę odpalić pociąg, bo bym mu wjechał w dupę. Baranie! Co ty zmieniasz? Ty debilu. Ty Hinata, ja mam twój nick, pamiętaj. Zatem cię nie będę wodzić, bo ty w sumie nie jesteś anime. I myślisz, że jesteś taką słodką dziewczynką. Właśnie, że nie. Bo ja tylko robię w celach humorystycznych i nie mam w celu nikogo obrazić. Oczywiście też dla śmieszności, bo reakcje też są może jakieś śmieszne. Ale pamiętaj, Hinata, mam twój nick, a w sumie display name to jest jej, a macie właśnie tu prawidłowy nick. Sajj Ad Games 2000 0005 2 0005. Chyba tam 3 0, nie? Tak, 3 0 i 5. Tam, nie? Więc macie jej nick. I zgłaszajcie ją, proszę. Baranie! Do debilu jeszcze ci wjechałem. Co ty robisz?
Today's security code is 573 41 18.
Dobra, ostatnia przejażdżka, jeżeli będzie STOP HAM, znaczy w sumie jak będzie przypadek, to w sumie będziemy wysadzać zaraz za chwilę, jak wiecie. Baranie! Dobra. Nie, to już nie ma sensu tak czekać. Wiecie, co robimy?
Don't forget, today is pizza day.
Cyk i cyk. Niech się to naładuje w spokoju.
So head to the cafeteria to grab a hot slice.
Dobra. To już nie ma sensu tak czekać. Tylko że musimy szybko uciekać. Zobaczcie. Ale żeśmy wysadzili. Znaczy nawet pociąg odskoczyło. Dobra, słuchajcie, to będzie koniec odcinka. Zostawiajcie 25 subów, bo będziemy wybuchać pokój, gdzie tam się spanują pociągi osobowe. Zostawiajcie 25 subów, please.